Czytanie z Dziejów Apostolskich. W dniu Pięćdziesiątnicy stanął Piotr razem z 11 i przemówił donośnym głosem. Mężowie Judejczycy i wszyscy mieszkańcy Jerozolimy, przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie uważnie mych słów. Mężowie izraelscy, słuchajcie tego, co mówię. Jezusa Nazarejczyka, męża, którego posłannictwo Bóg potwierdził wam niezwykłymi czynami, cudami i znakami, jakich Bóg przez niego dokonał wśród was, o czym sami wiecie, tego męża, który z woli postanowienia i przewidzenia Bożego został wydany, przybiliście rękami bezbożnych do krzyża i zabiliście. Lecz Bóg wskrzesił go, zerwawszy więzy śmierci, gdyż niemożliwe było, aby ona panowała nad nim. Dawid bowiem mówił o nim: miałem Pana zawsze przed oczami, gdyż stoi po mojej prawicy, abym się nie zawahał. Dlatego ucieszyło się moje serce i rozradował się mój język, także i moje ciało spoczywać będzie w nadziei, że nie zostawisz duszy mojej w otchłani, ani nie dasz świętemu Twemu ulec skażeniu. Dałeś mi poznać drogi życia i napełnisz mnie radością przed obliczem Twoim. Bracia, wolno powiedzieć do was otwarcie, że patriarcha Dawid umarł i został pochowany w grobie, który znajduje się u nas aż po dzień dzisiejszy. Zatem jako prorok, który wiedział, że Bóg przysiągł mu uroczyście, iż jego potomek zasiądzie na jego tronie, widział przyszłość i przepowiedział zmartwychwstanie Mesjasza, że ani nie pozostanie w otchłani, ani ciało jego nie ulegnie rozkładowi. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Zachowaj mnie, Boże, bo uciekam się do Ciebie. Mówię do Pana, Tyś jest Panem moim. Pan moim dziedzictwem i moim przeznaczeniem. To On mój los zabezpiecza. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem.
Błogosławię Pana, który dał mi rozsądek, bo serce napomina mnie nawet nocą. Zawsze stawiam sobie Pana przed oczy. On jest po mojej prawicy, nic mną nie zachwieje. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Dlatego cieszy się moje serce i dusza raduje, a moje ciało będzie spoczywać bezpiecznie, bo w kraju zmarłych duszy mej nie zostawisz i nie dopuścisz, bym pozostał w grobie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Ty ścieżkę życia mi ukażesz, pełnię Twojej radości i wieczną rozkosz po Twojej prawicy. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. Alleluja. Alleluja. Oto dzień, który Pan uczynił, radujmy się w nim i weselmy. Alleluja, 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 Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom.
Oto Jezus stanął przed nimi i rzekł: witajcie. One zbliżyły się do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak, jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Oni zaś wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, słyszeliśmy o niewiastach, które pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością. A nawet by się mogło, że to są uczucia przeciwstawne. Bojaźń i radość. Ale my, Panie Jezu, znamy to jedno i drugie, bo któż z nas się czegoś nie bał, obawiał i któż z nas nie doznał radości. Często lubię w terapii posługiwać się takim zwrotem, żeby zamienić Przekleństwo, błogosławieństwo. Tak. To, co się wydaje być przekleństwem, a bywają to czasami nasi przodkowie, rodzice. Tak. Często ci, którzy przychodzą do terapii, to dzielą się trudnym swoim dzieciństwem. Jest niebezpieczeństwo, żeby dzieci swoje też tak, w cudzysłowie wychowywać, żeby potem o swoich rodzicach w ten sposób. A przecież to możemy wszystko zmienić. <clears throat> Możemy przemienić przekleństwo w błogosławieństwo. Strach przed śmiercią <clears throat> możemy przemienić na radość ze zmartwychwstania. Tak właśnie te niewiasty bały się, bo co dopiero umarłeś śmiercią męczeńską. I nagle wielka radość. Dowiedziały się o Twoim zmartwychwstaniu. One się z tego cieszyły, że zmartwychwstałeś. Ale w tym czasie, kiedy one się cieszyły, to inni strasznie byli przestraszeni. To właśnie ci, którzy pilnowali grobu, to byli żołnierze. Wówczas za niewywiązanie się z obowiązku strzeżenia było się karanym śmiercią. I ci żołnierze mieli tego świadomość. Oni byli pierwsi świadkami pustego grobu. Ale zamiast się cieszyć, to byli przerażeni. I tak jest po dzień dzisiejszy. Jedni się cieszą, Pan Jezus, Twego zmartwychwstania, a inni się smucą. Robią wszystko, żeby, tak jak to i arcykapłani powiedzieli, nie martwcie się, pomówimy z waszymi władzami, wybawimy was z kłopotów, a do tego jeszcze macie dużo pieniędzy.
I tak oto ta historia się powtarza. Jedni się radują swego zmartwychwstania, a inni się smucą. Ale też pocieszają się od razu tym, no warto było zapartrzeć się Ciebie, Panie Jezu, bo mam za to pieniądze i za to są nawet duże pieniądze za zaparcie się Ciebie, za wygonienie ludzi z Kościoła. Co ma miejsce? Nie tylko w Polsce, w całym świecie. I za to ktoś zebrał duże pieniądze. Ty, Panie Jezu, wiesz. Ale pozostaje pytanie, na co my mamy robić? Mamy zamieniać przekleństwo w błogosławieństwo, bo trudna sytuacja jest okazją do okazania wielkiej miłości. Nie sztuka kochać, kiedy mnie to nic nie kosztuje. Święci zostali takimi dlatego, że ich to kosztowało. I my po dzień dzisiejszy mamy ku temu okazję i wiadomo, że codziennie w tej chwili, kiedy sprawowana jest Eucharystia, to zabijani są ludzie za to tylko, że się do Ciebie przyznają. Słyszymy. I to giną tą samą śmiercią, co Ty, przez ukrzyżowanie. W tych czasach. I też zginęli apostołowie, za wyjątkiem Jana. Tak, bo uwierzyli. Mieli odwagę świadczyć o Tobie. Dzisiaj słyszeliśmy, jak Piotr mówi z odwagą. Tak. Przybiliście rękami bezbożnych do krzyża Jezusa, Syna Bożego. To trzeba było wielkiej odwagi. Powiedzieć prawdę tym, którzy przyczynili się do Twojej śmierci. I teraz, Panie Jezu, my, czy będziemy potrafili powiedzieć prawdę tym, którzy przyczyniają się do zaprzeczenia prawdzie o zmartwychwstaniu? Czy to dotyczy tylko polityków?
Nie tylko. Tak, Panie Jezu, żyjemy w rodzinach. I tam też nie jest łatwo głosić Ciebie zmartwychwstałego. Nie jest łatwo głosić Ciebie zmartwychwstałego w gronie koleżanek, kolegów. Mogą się wyśmiać. Tak. Tak próbuję sobie wyobrazić świąteczny obiad. Mówi się o różnych sprawach, wydarzeniach ciekawych, tak. I gdyby teraz ojciec rodziny powiedział, moi kochani, a teraz porozmawiamy sobie o Panu Jezusie. Tak. Jak wy dajecie świadectwo o zmartwychwstaniu? Może byśmy usłyszeli, to nie wygłupiaj się, mamy ciekawsze tematy nas interesujące. No i to jest zadanie trudne dla ojca, matki. Powiedzieć dziecku o zmartwychwstaniu i o tym, że trzeba też być gotowym, przygotowanym na cierpienie, jeśli do Ciebie, Panie Jezu, się przed innymi przyznamy. Na wyśmianie przez kolegów, nawet przez nauczycieli. Tak, my starsi pamiętamy czasy, kiedy przyznanie się do Ciebie oznaczało, nie mogę zrobić kariery naukowej, zawodowej. Tak, te stanowiska kierownicze tylko dla tych, którzy nie przyznawali się do Ciebie. Oczywiście próbowali niektórzy w ten sposób, mieli dobre stanowisko, a do kościoła jechali bardzo daleko, żeby nie daj Boże ich ktoś nie zauważył, że są wierzący, że chodzą do kościoła. Czy dzisiaj sytuacja się nie powtarza? Żeby nie daj Boże nie zauważyli mnie z całą rodziną i to jeszcze siedzieć obok siebie w kościele. Tak. To może być karane. Tak, Panie Jezu, Ty wiesz, że wszyscy tutaj ryzykujemy. Przyznanie się do Ciebie jest ryzykiem. Było, jest i będzie. Tak jak przyznanie się Ciebie do Twego Ojca było ryzykowne. Za to, że się przyznałeś do swojego Ojca Niebieskiego, krzyż. Tak. To jest ryzyko. I Ty przyjąłeś to ryzyko. Jakże byłeś po ludzku nieżyciowy. Tak. A gdybyś to przemilczał, jakże ludzie by cię chwalili, przychodziliby do ciebie, byś ty uzdrawiał, wskrzeszał, ale byłbyś popularny. Ogłosiliby cię królem, wielkim królem, usługiwaliby ci, jakże by ci było dobrze. A tego nie chciałeś.
Tego nie chciałeś. Nie chciałeś władzy ziemskiej, bo przeznaczona była dla ciebie inna, niebieska, i którą przeznaczył dla ciebie ten, który cię doprowadził do twojej śmierci. Zgodził się na to, bo to była zapłata, jaką ty poniosłeś za zbawienie, a dokładnie za grzechy, które myśmy popełnili. Które myśmy popełnili. Bo nie ma wśród nas takiego, który nie dopuściłby się grzechu. I jest czas, Panie Jezu, jeszcze raz Cię przeprosić, że przez nas poszedłeś na krzyż, umarłeś śmiercią męczeńską i że przez nas jeszcze po dzień dzisiejszy cierpisz, kiedy patrzysz na nasze zachowania, bo Twoje cierpienia się nie skończyły. Tylko matka, ojciec potrafią zrozumieć Twoje współczesne cierpienie, którzy patrzą na swoje dzieci i boli ich, jak się źle zachowują. I to jest cierpienie. I to jest Twoje cierpienie też, Panie Jezu, który patrzysz na dzisiejszy świat i boli Cię to. I tak jesteś tutaj w sakramencie Eucharystii, dalej cierpiący, który musisz patrzeć na to, co dzieje się w świecie, który musisz patrzeć na zabijanie dzieci, o których oczywiście to ludzie nie lubią słuchać, bo to jest temat, który tutaj poruszamy codziennie, bo codziennie dzieci się zabija. I nie można nie wspominać o tym. Bo gdyby tę prawdę przemilczeć, to byłoby przyczynianie się, przyzwolenie się na ten największy grzech, jakim jest zabijanie. Jaki człowiek jest obłudny, tak, przyczynił się do zabicia swojego, do śmierci swojego psa. I grozi mu kara do 5 lat więzienia. I słusznie, bo pies się męczył, był wleczony za samochodem na pasku. Tak nie powinno się robić. 5 lat! A jak się zabije dziecko? Och, po co miałoby się męczyć, jak jest chore, a lepiej niech się nie narodzi. I tak oto taki człowiek jest obłudny i na to Ty, Panie Jezu, patrzysz. Tak. I to jest Twoje cierpienie. I to jest Twoje cierpienie.
Panie Jezu, co my na to? Śpiewaliśmy pięknie. Strzeż mnie, o Boże, Tobie zaufałem. I to chcemy Ci powiedzieć. Strzeż nas, o Boże, Tobie zaufaliśmy. Zachowaj mnie, Boże, bo uciekam się do Ciebie. Tyś jest Panem moim, moim dziedzictwem i przeznaczeniem. Tak. I to nasze przekleństwo nieszczęścia Ty zamieniasz w błogosławieństwo. I to jest piękno. I to jest piękno, za którym tęsknimy. I o to się modlimy. Módlmy się za wszystkich ludzi, aby zrozumieli, że Ty, Panie Jezu, umarłeś, ale zmartwychwstałeś, po to, byśmy życie mieli z Tobą na wieki. Ciebie prosimy.
Oddalenie złagodzenia gniewu Bożego nad grzesznym światem i rozszerzenie królowania dwóch serc miłości Jezusa i Maryi w świecie i w Polsce. Ciebie prosimy.
Słuchaj nas, Panie.
Módlmy się o radość życia dla mojej mamy. Ciebie prosimy.
Panie Jezu zmartwychwstały, błogosław nasze życie i pomnażaj w nas wiarę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się za tych wszystkich, którzy odeszli od wiary katolickiej, aby Pan Jezus dał im w stosownym czasie szansę powrotu na właściwą drogę. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencji tutaj naszego księdza Henryka o zdrowie i siły, aby dalej mógł być strażnikiem Kościoła Chrystusowego. Ciebie prosimy.
Módlmy się o nawrócenie wszystkich, którzy odeszli od Ciebie. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby w naszym polskim narodzie na nowo ożywił się duch, którym żyli nasi przodkowie, gdzie Bóg, honor i ojczyzna było na pierwszym miejscu, byśmy nie zastępowali tego ważnego na poczet spolegliwości i utraty zdrówka, obawy się o to zdrówko, bo jednak chory duch jest najgorszy. Abyśmy zmartwychwstawali z Panem Jezusem. Ciebie prosimy.
Módlmy się za zmarłych, aby spoczywali w pokoju i miłości Bożej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, prosimy Cię o błogosławieństwo na drodze życia. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, dziękujemy Ci za dary naszej miłości, za nasze dzieci i prosimy dla rodziców i dla dzieci o błogosławieństwo, rodzicom o cierpliwość, o dary Ducha Świętego, by wychowali swoich dzieci na dobrych ludzi, którzy będą blisko Ciebie i będą Cię chwalili. Ciebie prosimy.
Módlmy się w intencjach, które nosimy w naszych sercach. Ciebie prosimy.
Módlmy się o błogosławieństwo dla wszystkich uczestniczących w tej mszy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich konających, chorych i w czyśćcu cierpiących. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, mocą swojego zmartwychwstania nieustannie ożywiaj naszą wiarę w Twoją żywą obecność w sakramencie ołtarza. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkie dzieciaki, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas,
Panie. O pokój na świecie, żeby już nie było żadnych wojen i nawrócenie wszystkich grzeszników i niewierzących na jedyną wiarę katolicką. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Niech Pan Jezus nas oświeca i prowadzi ku zmartwychwstaniu wszystkich ludzi w Polsce i na całym świecie. Ciebie prosimy, wysłuchaj.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.